Ketuvim, Pisma, Kohelet, rozdział szósty, jeden. Jest zło, którem widział pod słońcem, a przemożnem ono dla człowieka. Dwa. Niejednego obdarza Elohim bogactwem i włościami i sławą. Także nie zbywa duszy jego na niczem z wszystkiego, czegoby zapragnął, ale nie użyczył mu Elohim tej mocy, żeby z tego używał, lecz używa tego obcy. Jest to marność i bieda ciężka. Czy choćby taki stu synów spłodził i wiele lat przeżył, ale przy największej liczbie lat jednak dusza jego dobrem się nie nasyciła, a nawet przyzwoity grób użyczony mu nie został. Wtedy powiadam, szczęśliwszem od niego poroniątko. Cztery. To wprawdzie w marności przyszło i do ciemności odchodzi, a ciemnością pokryte imię jego. Pięć. Słońca też nie widziało, ani poznało, a jednak lepiej mu niż onemu. Sześć. A choćby tysiąc lat dwukrotnie przeżył, a dobrego nie użył, alboż nie idzie wszystko do jednego miejsca? Siedem. Cała praca człowieka podejmowana dla ust jego, a jednak nie może żądza się nasycić. Osiem. Bo jakąż wyższość ma mądry nad głupcem? Tę, którą ma ubogi, umiejący sobie poczynać wobec życia. Dziewięć. Lepszem to, co oczy widzą, aniżeli to, za czym żądza się unosi, ale i to marność i pogoń za wiatrem. Dziesięć. To, co się dzieje, temu dawno już imię nadane. Przeznaczono też, czem człowiek być ma, a nie może on się prawować z tem, co mocniejsze od niego. Jedenaście. A choć wiele jest słów, które marność mnożą, jakąż stąd korzyść człowiekowi? Dwanaście. Komuż bowiem wiadomo, co dobrem dla człowieka w życiu, w nielicznych dniach znikomego jego żywota, które niby cień spędza? Bo któż powiadomi człowieka, co będzie po nim pod słońcem?